Witam moi drodzy, przychodzę teraz z podpatrzeniem energii w relacjach damsko-męskich. Ogólnie było coś takiego, że doszłam do wniosku, że zrobię, że zrobię odczyt dla relacji karmicznych. Natomiast później doszłam do wniosku, że nie, bo to będzie jak gdyby ogranicze-, ograniczenie danej grupy i tylko i wyłącznie dla tej grupy będzie odczyt, pomimo iż tych relacji karmicznych jest mnóstwo, prawda? Na to, bo niektórzy na przykład nie wiedzą, że są w takich relacjach. Natomiast w momencie, kiedy przetasowałam karty ponownie, już myśląc, że robię dla relacji po prostu damsko-męskich, ale neutralnych, bez żadnej karmy, to i tak pokazały mi się relacje karmiczne, o czym mówi karta Koła Fortuny. Więc jednak złapałam energię relacji karmicznych. Pamiętajcie o tym, że niektórzy z Was doskonale wiedzą, że są w relacji karmicznej, dlatego że macie to sprawdzone albo po prostu z różnych źródeł wiecie. Natomiast inni nie wiedzą, a też mogą w takiej relacji karmicznej być. Więc tutaj jak gdyby niektórzy, nie spra-, którzy nie sprawdzili tej karmy, czy ją mają, czy nie, mogą jak gdyby też odnaleźć się w tym czytaniu, bo może się okazać, że wątki są takie jak u Ciebie. Dobrze, moi drodzy, tak jak powiedziałam, pokazała mi się relacja karmiczna, o czym świadczy koło fortuny na górze chociażby. Natomiast, moi drodzy, co tutaj jest pokazane? Pokazane jest to, że w Waszej relacji karmicznej pomiędzy partnerami karmicznymi jest duża jak gdyby więź fizyczna i więź emocjonalna. Natomiast to jest jakoby troszkę takie automatyczne, bo w momencie, kiedy my wchodzimy w relację karmiczną, to jesteśmy y, wyposażeni w te więzi, które są jak gdyby przypisane do karmy. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że los doskonale wie, co robi, bo w momencie, kiedy osoby są połączone od razu więziami fizycznymi i emocjonalnymi, wtedy są bliżej siebie. A jeżeli są bliżej siebie, tym im są bliżej siebie, tym łatwiej karmę przepracowywać. Więc to wszystko jest też regulowane odgórnie, natomiast fakt niezaprzeczalny jest taki, że widzę tutaj osoby, które mają więź fizyczno-emocjonalną, tak, na poziomie energetycznym. Dobrze, powiem tak, z racji regulacji karmicznych, bo to wyszła jednak karma w tym odczycie, w niedalekim czasie może dojść do jak gdyby zmiany sytuacji między Wami. Może dojść do pewnych niesnasek, do pewnych sporów, do pewnych kłótni, do pewnych takich sytuacji osłabiających relacje bądź Was od siebie oddalających. Natomiast, tak jak mówię, to reguluje karma, więc to jest ten moment, gdzie musi się tak zadziać, bo to są tak zwane te sinusoidy karmiczne, prawda? W relacji karmicznej klasyczny schemat jest taki, że góra-dół, góra-dół, przyciąganie, odpychanie, przyciąganie, od-, odpychanie, tak zwana relacja on-off, prawda, klasyczna. Natomiast od razu powiem, że Nie wszystkie przejawy relacji on-off są karmiczne, bo nieraz po prostu niektóre osoby w ten sposób funkcjonują. Często są to osoby, które na przykład bawią się uczuciami innych, albo są po prostu osobami narcystycznymi. Takie osoby też mają tendencję do on-off i tak naprawdę w pewnych y, sytuacjach, gdzie drugi człowiek po prostu nie ma, y, powiedziałabym, y, podejścia w porządku do drugiej strony, może stosować świadomie bądź nie taktykę on-off, prawda? Niektórzy uważają, co jest po prostu bzdurą, ale niektórzy uważają, że jeżeli zastosują taktykę on-off, to kobieta jest jego, tak, że tak powiem, bo jest takie zimno, ciepło, zimno, ciepło i że kobiety na to się dają, że tak powiem, złapać. To jest bzdura, bo to jest bawienie się uczuciami innych ludzi i tak naprawdę to jest po prostu nieludzkie, moi drodzy. To jest nieludzkie, bo tyle krzywdy może takie podejście zrobić na poziomie emocji, na poziomie psychiki, że to się po prostu w głowie nie mieści. A ludzie sobie tak tym żonglują, wiecie, szczególnie właśnie randkowicze, takie osoby, które uważają, że na taką metodę złapią osobę i ją od siebie uzależnią, tak? I że ta osoba będzie zapatrzona i będzie za nimi latała. To jest bzdura, wiecie, to jest po prostu manipulacja, to jest toksyczna manipulacja i od takich ludzi jak najdalej. Od takich ludzi po prostu jak najdalej. Dobrze, co tutaj jeszcze widać? Tutaj, tak jak powiedziałam, dojdzie do jakiejś zmiany karmicznej, czyli może się między Wami jak gdyby zrobić nieco gorzej i może dojść do właśnie kłótni, konfliktów, jakichś sprzeczek, sporów i tak dalej. Natomiast to później wróci do normy, no ale musicie to przejść, tak? Tak jak powiedziałam, sinusoida funkcjonuje i tak to wygląda. Co tutaj widać? Pomimo iż, powiem tak, co by się nie działo, czy będzie właśnie osłabienie tych więzi, czy będzie jak gdyby chwilowa separacja, bo też u niektórych z Was może być chwilowa separacja, bo to też jest bardzo klasyczne dla, charakterystyczne dla relacji karmicznych, to tu jesteście proszeni o to, żeby w tych sytuacjach, które się zadzieją, nie podejmować szybko decyzji, czy tam kroków, czy tam działań, prawda? Wszystko musi być zrównoważone i zharmonizowane. W momencie, kiedy zadzieje się coś, co będzie niefajne, niemiłe, nagłe, zaskakujące, czyli te właśnie piątki ognia, że może się nagle zrobić gorzej, może być słabiej między wami, możecie się odseparować od siebie, to żeby nie popadać w piątkę powietrza, czyli żeby nie robić wszystkiego na szybko pod wpływem bodźców i impulsów, bo to będzie zgubne. Piątka powietrza zawsze jest zgubna, bo w tej karcie wy robicie za szybko, a to za szybko jest nie, bardzo często strzałem w kolano. Nieprzemyślane, nieprzeanalizowane, na już, pod wpływem impulsów, bodźców. Niektórzy mają takie charaktery swoje, indywidualne, osobowości, może nawet powiedzieć, że w takich sytuacjach wybuchają szybko, tak? I szybko działają, szybko coś robią, mówią, ale wtedy możecie zrobić największy błąd. Wiecie, jak to się dzieje? To są emocje. Pod wpływem emocji, emocji robimy największe głupoty, prawda? Szczególnie właśnie mówię to do osób, które doskonale wiedzą, że są wybuchowe, że mają problem z tymi emocjami. Wiecie, no są różne charaktery. Jeden jest y, osobą bardzo spokojną, a drugi z siebie to wyrzuca w trzy sekundy, a później też jest spokój. Tylko właśnie chodzi o te trzy sekundy, bo w, w dobie tych trzech sekund może zrobić największe głupoty. Więc tutaj jesteście proszeni, żeby jednak decyzje, działania i rzeczy, które będziesz robił w zaistniałej sytuacji, były przemyślane, przeanalizowane i po prostu spokojne, tak? Dobrze, później to wszystko wróci do normy. To nie jest tak, że, że to się jakoś tam będzie dłużyło, bo tutaj to są te schodki sinusoidalne. Natomiast widzę, że dojdzie do jakiejś rozmowy między Wami i ta rozmowa też będzie jak gdyby podyktowana regulacją karmiczną, bo mamy obok szóstkę powietrza. Czyli jak gdyby góra będzie chciała, żebyście tą karma, może inaczej, karma będzie chciała, żebyście tą rozmowę przeprowadzili, żeby to wszystko uporządkować, co się zadzieje, prawda? No w asie powietrza te rozmowy są potrzebne, bo to są, bo to są rozmowy kluczowe i zawsze one są nie takie zwykłe rozmowy, że sobie rozmawiacie o jakichś pierdołach, tylko to są rozmowy bardzo takie, yy, jak, jakie to jest słowo? Właśnie w relacji karmicznej as powietrza to są rozmowy takie, yy, ojej, czekajcie, jakie to jest słowo? Nie ideowe, tylko jakie? Yy, no dobrze, to są bardzo istotne rozmowy dla całego przebiegu dalszego, yy, całego przebiegu yy, procesu waszej wspólnej karmy. Czyli to są istotne rozmowy i rozmowy, które dają jak gdyby yy, duży wpływ na to, co się dalej będzie działo. O, w ten sposób. Yy, dobrze, co my tutaj dalej mamy? Dalej mamy informację, że yy, no musicie tutaj w tej, w tej relacji uważać na wpływy osób, które będą chciały Was zmanipulować. Powiedziałabym, że osoby z zewnątrz mogą mieć jakiś niefajny wpływ na to, co się między Wami dzieje albo będzie działo. Bo tu jest karta maga, czyli tutaj mogą być osoby podstępne albo takie, które, no nie wiem, mają taką tendencję, że coś rozwalają, że gdzie nie pójdą, to przez nich się ktoś tam rozstaje i tak dalej. No są takie osoby, wiecie, no są. Na pewno ktoś z Was zna takie osoby. Natomiast tutaj to może być zrobione nieco bardziej w ukryciu, bo karta maga to jest człowiek, który może działać małymi kroczkami, małymi igiełkami kłuć, Ale co robi, to robi. Więc uważajcie na to, żeby osoby z zewnątrz nie wpływały na waszą relację. No z założenia, wiecie, relacja karmiczna jest bardzo wzniosłą relacją i nikt nie powinien w momencie przepracowywania takiej relacji przeszkadzać. No ale wiadomo, że osoby z poziomu ziemskiego nie wiedzą, że wy akurat macie karmę, prawda? Więc niektóre ich zachowania są podyktowane po prostu ich bieżącymi postawami i zachowaniami, a nie tym, że oni chcą zaszkodzić procesowi karmicznemu. No bo przecież nie mają zielonego pojęcia, że wy jesteście w takim procesie. Chyba żebyście im powiedzieli, no ale wiecie, no z założenia nie wiedzą, tak? Tutaj też jest powiedziane, żeby w, te, w tej całej relacji karmicznej nie ulegać pokusom ego, bo możecie mieć tendencję zarówno jedno, jak i drugie do tego, że wchodzicie na poziom ego i wtedy jak gdyby o wiele gorzej karma jest przepracowywana, jeżeli z poziomu ego do siebie podchodzicie, a o wiele lepiej, jeżeli i bardziej płynnie i systematycznie to idzie, jeżeli jesteście poza poziomem ego, czyli z tej karty wychodzicie, tak? Karta ego jest perfidna i karta ego jest niestety, ale bardzo zwodnicza, dlatego że tutaj oczywiście się unosimy pychą, dumą, jesteśmy egoistami, mamy jakieś wady, nałogi, które niestety, ale w sposób toksyczny wpływają na tą relację. No takie rzeczy mogą wyjść, tak? Jeżeli jeszcze nie wyszły, to mogą wyjść, a jeżeli wyszły, to mogą się tutaj zaznaczyć między wami. Natomiast generalnie tutaj jest przywiązanie emocjonalne, więc powiedziałabym, że co by się nie działo, to wy coś do siebie czujecie i druga strona dla tej pierwszej i pierwsza dla drugiej jest bardzo istotna, tak? Już nie mówię z, patrząc z procesu karmicznego, bo to jest wiadome. Natomiast z, z procesu tutaj, z poziomu ziemskiego patrząc, że jak gdyby wy z poziomu ziemskiego, jako jednostki z poziomu ziemskiego, odczuwacie, że ta druga osoba karmiczna jest dla was ważna. No bo wpływają na was te więzi karmiczne, te więzi emocjonalne, tak, odgórne. I też jak gdyby te więzi są wam dane automatycznie na samym początku relacji, ale wiadomo, że wy w międzyczasie też wytwarzacie między sobą taką zażyłość z poziomu ziemskiego. Dlatego zawsze mówię, że jeżeli ktoś chce diametralnie zmieniać swoje życie i odchodzić od jakiegoś tam partnera stałego na rzecz karmicznego, to niech poczeka do końca zakończenia karmy. Jeżeli te więzi po zakończeniu przepracowania karmy odejdą, te więzi fizyczne i emocjonalne z poziomu karmy, i zostanie wtedy dopiero to, tylko to, co sobie wytworzyliście na poziomie ziemskim, to wtedy będzie dla Was największy test dla tej relacji. Co tak naprawdę między Wami jest, co Was łączy. Bo tutaj w czasie przepracowywania karmy bardzo mocno Was spajają ze sobą więzi emocjonalne i y, fizyczne, które daje Wam karma po prostu. Ale w momencie, kiedy przepracujecie tą karmę, to one znikają, one się rozpuszczają i wtedy tylko zostaje suche fakty tego, co między sobą na poziomie ziemskim yy, sobie wypracowaliście. Konkrety, konkrety zostają. I wtedy widać, kto jest kim dla kogo, jaka jest zażyłość. Więc zawsze Wam radzę, żebyście naprawdę nie robili głupot w momencie, kiedy macie partnera stałego, partnerkę stałą i nagle olśni Was znajomość karmiczna, która potrafi olśnić, owszem, bo to jest niczym magia, prawda? To jest po prostu coś wzniosłego, nagłego, po prostu coś nieziemskiego, coś, czego nie możemy słowami takimi normalnymi komuś, kto tego nie przeżył, w ogóle wytłumaczyć. Ale pamiętajcie o jednym. Ta magia w relacji karmicznej może trwać tyle, ile będzie trwało przepracowywanie karmy. W momencie, kiedy to się zakończy, a kiedyś wiadomo, że się zakończy, prędzej czy później, tak? To nagle może ta magia równie szybko, że tak powiem, odejść jak przyszła, tak? Wraz z relacją karmiczną równie szybko może się zakończyć magia, która była przy tym odczuwana. Więc pamiętajcie o tym, bo naprawdę przeróżnie takie relacje karmiczne się kończą. Ja wiem, że w trakcie bycia w takiej relacji człowiek nie dowierza, że jeżeli jest taka wielka zażyłość i taka, takie połączenie wręcz magiczne, duchowe, że nagle ktoś może być dla siebie po prostu, nie wiem, wrogiem albo w ogóle może nie chcieć ze sobą rozmawiać. A takie rzeczy się dzieją, wiecie. Takie rzeczy się dzieją, więc pamiętajcie o tym, że y, trzeba być po prostu osobą rozsądną, tak? Jeżeli już Wam się przytrafiła taka sytuacja, to po prostu dajcie sobie czas na to, żeby zobaczyć w ogóle, jak będziecie razem funkcjonować po przepracowaniu tej karmy, kiedy będziecie mieć czystą kartę od samego początku. I wtedy dopiero będzie test dla Was. Czy Wy go zdacie, czy nie, to już bardzo będzie różnie między tymi relacjami. Natomiast nie róbcie jak gdyby bardzo ostatecznych decyzji w trakcie przepracowywania karmy, bo to jest najgorsze, co możecie zrobić, tak? Pod wpływem tej pięknej otoczki, w której siedzicie, tej pięknej bańki, w której siedzicie, ale do pewnego czasu, bo później przychodzi realizm, później przychodzi normalne życie i ziemskie funkcjonowanie i dopiero wtedy macie czarno na białym, co tak naprawdę Was łączy. Więc moi drodzy, to jest rozkład, który nam się pokazał. No zostały tutaj złapane energie karmiczne, więc pomimo iż nie chciałam tak ograniczać tego czytania do relacji karmicznych, to za drugim razem, jak tasowałam karty, również wyszły mi energie karmy, więc no ktoś musiał to usłyszeć w każdym bądź razie, tak? Bo nic się nie dzieje bez, bez przyczyny. Yy, więc moi drodzy, to jest filmik dla Was. Jeszcze tylko powiem, że od dzisiaj na moim kanale są dwie promocje. Jedna promocja tyczy się słabych i mocnych stron Waszej relacji i ostrzeżenia dla Waszej relacji, jeżeli oczywiście takowe będą nam się pojawiały. A druga promocja tyczy się yy, Szans i zagrożeń dla Ciebie na najbliższy rok czasu. Tak się musiałam zastanowić, bo wiecie, już tak nowa promocja i, i nie pamiętałam, jak konkretnie nazwałam tę promocję. Dobrze, moi drodzy, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście y, poproszę o maila oliana siedem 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 małpa w p kropka p l. Pozdrawiam.